Cześć, witam, tu Piotr z kanału Mazurskie Przygody Wędkarskie. Już dawno nie nagrywałem, bo powiem wam szczerze, to już byłem kilka razy, chciałem nagrać, ale nie miałem zbytnio, powiem tak, no nie było brań, tak przypływałem tutaj to jedne, dwa brania, także i słabo ta ryba żerowała. No i dzisiaj zobaczę, może mi się uda coś w końcu złowić. Pogoda jest, wiaterek dość ładnie wieje, te słońce wyszło, nie wiem, czy to dobry znak, czy nie. Ale to się okaże. I co? Będę łowił gdzieś z 2 godziny, maksymalnie do 3. Bo już jest dość późna pora, bo to jest po południu, początek października. Co? Będę łowił na lekko, mam dwie wędeczki. Obydwie mają po 1,90 m, tylko się różnią gramowo. Ta ma od 3 do 15 z lewej, a druga ma od 2 do 10, tak? Zależy, zobaczymy. I będę łowił typowo na jaskółki. O, tego typu jaskółeczki. O, zobaczę, tu mam dużo kolorów, także będę kombinował. Zaraz zaczynam łowienie i zobaczymy, czy mi się uda coś złowić, tak? No i co, zapraszam, jeśli bym połowił, to zapraszam do obejrzenia mojego filmu, do subskrybowania mojego kanału, do oglądania moich wcześniejszych filmów. Jest kilka filmów, które warto obejrzeć, także polecam. Jest wędkarstwo spławikowe, spinningowe, podlodowe, także każdy znajdzie coś dla siebie, tak. No i co? I nie będę tutaj dużo, dużo mówił. Zaczynamy łowić, także zobaczymy, co się będzie działo. Czy uda mi się w końcu ten film nagrać, <laughs> także zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynam łowienie. Zobaczymy, czy się uda mi coś złowić. No, ryba. Mała, duża, ale wielu. Zaraz zobaczymy. No. Oj. Chodzi, ale mało. Zrobiłem na popera. Nie mam popera. Nie mam popera. Mały. Mam pierwszego konia. <laughs> A, puścił. Puścił się. No, mewa bije, czyli jest dobrze. O, mam ładnego, ładnego konia. Także nie jest źle.
Złamany gard. Ładny. Pierwszy mój okonek. 20 parę centymetrów. No. O, zobaczcie, taki 20 parę centymetrów. Puść go na razie do siatki, żeby nie odpłynął. Pierwsze koty za płoty, jak to mówią. Robimy dalej. Zaraz moja będzie. Mam następnego. Małe, małe biorą. Duże okonie. Ale o, super. 20 parę centymetrów. Drugi. Nie, nic znów nie. Dobra, łowimy. Dobra, uciekać, uciekać, no bo zaraz. Zaraz znów będzie. Taki już, jakaś mewa. No. Tutaj nawet. Okonek mały, ale to mały. O! Okoń mam ładny. Będzie okoń pierwszy ładny. Super. O! Ale bestia. Chodź tutaj, chodź tutaj, ale bestia. Zobaczcie, jaki ładny okoń. No już taki.
Myślałem, że mam okonia. To ziele. Jest tu tego ziela dużo. Jeszcze ten duży podejdzie. Na razie jest króciutko. Sobie brać bierze, to jest problem. O, mam ładnego konia. Nie będzie duży. Ale to nie to. O, no, ale już taki już ładniejszy troszeczkę. Przypasolił ładnie, ale zażarł całą gumę. Musimy brać. Gdzie on tutaj jest? Gdzie się odezwie. Tak, jak całe te gumy. No jeszcze zaraz większy. Mamy tego. Gdzie on tu jest? No ten troszeczkę może być większy. Ładnie chodzi. Nie, już taki. <laughs> Taki zgrabny. Ten go 30. Ładny kawał. A, ten już go 30. Dobra. Przestawimy się teraz tutaj troszeczkę w prawo, bo tutaj stanąłem w zielu i myślę, że fajnie mewa bije. <laughs> Fajnie.
No. Ziele, ziele, ziele. O, i tutaj chyba zaraz przestanie być ziele. Tak. O. Tu już nie ma ziela, także mało. Ładnie. Nie wiem, czy to widać na kamerce, ale jak widać, to pięknie. Piękny widok. Także już dzisiaj będę kończył. Powiem Wam tak, udało mi się dzisiaj dość ładnie połowić. Nie były to może duże okonie, ale kilka takich w przedziale 20 do 30 cm złowiłem. Łowiłem na lekko, łowiłem typowo jaskółeczkami, ale myślę, jakby miały poperki, to bo on powierzchniowo zasysał tą ukleję, myślę, że mogło być lepiej. No ale cieszę się bardzo, że mi się udało dzisiaj połowić. Także co? Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, no i co? I do oglądania moich wcześniejszych filmów. Także z góry dziękuję, pozdrawiam, cześć!